Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiaj nie pokażę się Wam ja, pokażą się moje stopy, a mianowicie mamy do przetestowania płatki złuszczające na pięty. Skutecznie usuwają zrogowaciały naskórek z pięt, dopasowane do kształtu pięty, wygodne zastosowanie. Tutaj mamy takie specjalne e, nakładki. E, ja już tu przeczytałam, że tutaj w to miejsce wkładamy płatek, e, następnie na piętę sobie umiejscowimy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja już tutaj otwieram płatek. Zobaczymy. Tutaj widzę, że jest troszkę mokre, jak otworzyłam opakowanie. Także zobaczmy, co to dokładnie tutaj mamy. Tu się tak troszkę ciężko otwiera. O. Mm. Bardzo mocny, słuchajcie, intensywny zapach wyłonił się. I tutaj mamy dwa takie grube płatki, czyli no tak jak napięte, tak? Zakładamy sobie w ten oto sposób. No i o, przytrzymujemy tym oto mechanizmem. Troszeczkę, słuchajcie, to jest śmieszne, ale to jest właśnie napięte. I tutaj tak sobie właśnie mamy odkleić. I słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Chyba że tu był jakiś inny płatek, ale raczej nie. Poczekajcie, bo to... Nie, raczej tu nic innego nie ma do odpięcia. To tak ma wyglądać. Ok, czyli po prostu sobie tutaj Treat of Me Fix. I tak sobie można chodzić z tymi płatkami. Na drugą stopę robimy tak samo. I to są właśnie na zrogowaciały naskórek. Ja już opowiadałam kiedyś o takich skarpetach, więc zobaczymy, jak te płatki się tutaj sprawdzą. Aczkolwiek pokażę Wam, ja nie mam tak naprawdę jakiejś twardej, zniszczonej, zrogowaciałej skóry, jeżeli chodzi o pięty. Więc na pewno to nie będzie przedstawione w taki sposób, jak u osób, które mają twardą piętę i po prostu taką popękaną, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Ja uważam, że moje stopy są ładne, zadbane, nie stosuję jakichś specjalnych rzeczy, po prostu piję wodę i stosuję kremy do stóp. No i oczywiście nie chodzę w żadnych za małych, ciasnych obuwiu po domu, zazwyczaj poruszam się na bosaka, co jest bardzo ważne, żeby nie mieć też płaskostopia. No i takie tam proste składniki czy czynniki powodują, że ta skóra na pięcie właśnie jest miękka, nie jest jakaś twarda. No ale mimo wszystko ja sobie przetestuję, no bo jednak troszeczkę może jakaś tam jest, więc zobaczymy, jak te płatki się tutaj zastosują. Ja już tylko doczytam, ja już tylko doczytam, one mają osiemnaście gram. E, trzymać je godzinę, później spłukać, mm, zaprzestać stosowania, jeżeli wystąpi oczywiście jakaś alergia. E, po sześćdziesięciu minutach usunąć tkaniny ochronne i płatki złuszczające, następnie umyć stopy letnią wodą i wytrzeć suchym ręcznikiem. Produkt przeznaczony jest do jednorazowego użycia. Efekt zabiegu mogą być, e, efekty zabiegu mogą być uzależnione od kondycji skóry pięt i widoczne po około trzech do pięciu dniach. W związku z tym, że tak jak widzicie, no moje stopy są zadbane, może troszeczkę gdzieś tam są takie twardawe, to dam Wam znać w komentarzu, jak się u mnie po prostu te płatki sprawdziły. A dzisiaj specjalnie chciałam Wam pokazać, jak takie cudo się zakłada. Dajcie znać, czy stosujecie podobne mm, triki, podobne kosmetyki. Jak dla mnie na razie najlepiej sprawdza się po prostu kąpiel w soli dla stóp i dzięki temu też właśnie stopy na bieżąco są zadbane. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!